Hejka kochani, witajcie serdecznie na moim kanale. Dzisiaj jest niedziela rano, po szóstej koło siódmej moja kropeczka jeszcze śpi. No, ja tak ten... Chciałam dzisiaj właśnie jej te prezenciki dać, tak cicho mówię, żeby mnie nie słyszała. No, ja tu właśnie mam te jajuszka przygotowane dla mojej kropeczki. Wielkanocne, takie duże, duże jedno jajko, małe, z tego Playmobila. I taką laleczkę jeszcze wzięłam. A była w T K Maxie. Nawet fajna taka, mówię, ja wezmę, nie droga była, to mówię, wezmę. Idę jej położyć tam koło, na biurko. Nie chcę się nie wiadomo gdzie chować, żeby tam położę, uczy, ten, obudzi się, to zobaczy. Ja sobie kawę muszę teraz zrobić jeszcze. Nastawić na kompanię, żeby prysznic sobie wziąć. Dobra.
Tylko na chwilkę.
Kurczę, jak mnie kropka wystraszyła, ale za wam, żebym dostała.
Tutaj tylko do pisania muszę.
No, no patrzę teraz, chciałam zobaczyć tylko godzinę, patrzę, jest szósta dwadzieścia, dopiero szósta dwadzieścia. Idę tego tak po cichutku spokoju, a kropka leci. No mnie tak wystraszyło, to jest dopiero szósta, kochanie, a ty jeszcze śpi, a ona już się obudziła, moja kropeczka. Szósta godzina, a moja kropcia już się obudziła.
Cześć.
Maniuśka. A ty widziałeś, co zajączek przyniósł mojej kropeczce?
Widziałam sam.
Widziałaś, co zajączek przy-, przyniósł kropeczce?
No to ty, no to ty byłeś.
A co zajączek przyniósł? <laughs> A co zająciu przyniósł kropuni?
Eee, lalkę.
Widziałaś?
No.
Widziała kropenia. Tak. Moja, moja.
Tutaj.
A ja myślałam, że... O. A to tak szósta godzina, kurczę, a ty już nie śpisz, kropunia. Szósta godzina i moja kropeczka już nie śpi. Moja, moja, moja. Co, jak się podoba się?
No. Czytałam.
Moja kropeczka. A mama dzisiaj... O, jajcusio. Jajcuniusio. <laughs> I kolejny jajcuszek.
I znowuż jajcoszek. <laughs> I znowuż jajcoszek. O.
Więcej już nie mam.
No, taki skromny trochę był. Ale za tydzień ma kropeczka urodzinki.
Hmm?
No, taki
Olele. <laughs>
taką sobie mamcia z Primarka ubrała, ale powiem, kurczę, to jest M K. No koszulka może okej, ale te spodnie są jakieś takie duże, muszę, musiałam je podwinąć, bo one takie trochę za duże, jakby L K to była, nie M K, a L K. Ale tak fajna ta piżamka, mnie się podoba. I to niedroga była, chyba siedem euro płaciłam. No i, no i jest super. Przecież ja to no, w większości w, lubię w tej halkach spać, ale teraz wieczorem jeszcze jest chłodno, no to tak piżamka jest akurat.
Wow.
No. I super. I co, dzidziuś? Co to tam jest? Ja jestem ciekawa. Jezu, my to jakieś jak wczesne marki. Oj, z cukiereńki, cukiereczki. Aha, to są słodycze. Te. A zabawki nie ma nic. A to są tylko słodycze. A mamcia myślała, pokaż kochaneczko. Tu takie Playmobile. Myślałam, że to jakieś jeszcze puzzle, ten, puzzle, jakieś zabawki będą.
Co tam będą?
A to są słodycze. No i laleczka. No.
Ale ja chcę to otworzyć, ja nie wiem jak to.
No to ja zaraz przyjdę, kopaję, tak? Mama kawcie musi.
Jestem kopaję.
Kochanie, kochanie, kopanie, kochanie. Mamcia jeszcze śpi. No, idę kawkę zrobić, dobrze?
No.
Bo mama zawsze musi z rana kawkę. Na kompanię mam nastawione.
B.
Bo?
B. B. B.
No. Mm. Na kompanię mam nastawione, na kompanię, no na prysznic. Dziuba, no. Jezu, tam mnie zawsze klepi. Ty mały czorcie kocha. Oa, rybaku mój. Tam prezent tego, od zająca, prezenty. Mama musi pierw kawę zrobić. Kurczę, myślałam, że sobie jeszcze trochę posiedzę na spokojnie i kawcie wypiję temu.
E.
No, temu tak wcześnie wstałam. To jest dopiero szósta dwadzieścia, ryba, a ty już nie śpisz. Ja też. Ale mamcia chciała na kawcie, mówię sobie wstanę, na spokojnie kawusie wypiję. No, wtedy kropeczka się obudzi. A tutaj kropeczka równo z mamcią się obudziła, nie? I już szaleje, tańczy sobie, nie?
No ja muszę kawę wypić, później śniadanie zrobię. Pierw trzeba się dobudzić. Szósta godzina to tak trochę za wcześnie na śniadanie. Pierw trzeba, pierw mamcia musi się dobudzić. Czekaj. No. No, a ja już właśnie ten prysznic, wzi- e, kąpiel sobie wzięłam, odświeżyłam się. Kawkę mam zrobioną. Kurczę, to jest dopiero prawie siódma, a ja już mam wszystko prawie porobione. Kropka chciała na razie te płatki z mlekiem, to teraz płatki z mlekiem je. Jeszcze ten śniadanko jeszcze zrobię, po śniadanku tak troszeczkę jeszcze odpoczniemy, coś obejrzymy sobie, pójdziemy na plac. Bo ja mam dzisiaj w planie, żeby sobie wziąć skakankę i chociaż te dwie godziny na skakance, na skakance poskakać, trochę w piłkę pograć, tam trochę na tym steperze poćwiczyć i na tym rowerku na dworzu. Tak trochę sportowy dzisiaj, sportowy mieć dzisiaj dzień, żeby tak w domu nie siedzieć. Wiem, święta, ale ja tam wolę i tak mimo wszystko poza domem. Tu się troszeczkę najeść, pooglądać telewizję. Chociaż ja to telewizję bardzo mało oglądam. Przeważnie przeglądam to, co tam miecie. W telewizji to ja tylko oglądam. Jest taki program właśnie o tym, o wystrojach wnętrz i ten, o remontach. Ten program mnie akurat tak ciekawi, jak ze starego domu potrafią tak wy, ten, wyremontować ten dom, tak urządzić go pięknie, pokoje dzieci, dziecięce udekorować tak ślicznie. Ten program, a już zapomniałam jak to, jak ten program się nazywa, ale go akurat lubię oglądać. No, <clears throat> a ja dzisiaj tego chciałam właśnie ten losowanie, yy, znaczy się dzisiaj zrobię to losowanie, yy, tego, nagrać filmik z tym losowaniem, bo znając życie dzisiaj jest yy, właśnie święto, dużo jest właśnie w domu osób, no i ten internet u mnie jeszcze gorzej idzie niż normalnie. Tak to czasami w większości dzień, a czasami dwa dni mi filmik ten zgrywa się. Jak naprawdę krótki jest filmik, no to tego samego, tego samego dnia mam, a tak w większości na drugi dzień dopiero, więc ja, e, ja podałam właśnie to losowanie jutro na poniedziałek, dlatego muszę ten filmik dzisiaj zrobić. A chcę go teraz samego rana mieć zrobiony, żeby później właśnie dla Kropki mieć czas, to to święto jest, to bym chciała raczej bardziej tak z nią przebyć te święto, nie tak na ten, pół dnia spędzić na nagrywanie i tego w święta. No, tu właśnie mam te na, nagrody. To, mm, to było właśnie ten na oczka.
Tutaj ta była keratyna. Ma trzy latte. Tu jeszcze ani jednego z tego nie miałam. I tutaj do kąpieli trzy w jednym. To sobie też kupiłam. To sobie właśnie też kupiłam. Jestem ciekawa. Jeszcze nie wypróbowałam, ale tego. No, tutaj właśnie mam ten. Chciałam na dworzu, jak pójdziemy na plac zabaw, zrobić tak na kocyku losowanie. Temu do woreczka dałam. No, ale zrobię w domku. Dużo osób tutaj nie jest, nawet jeden pan się zgłosił. No, dużo tutaj tak losowań nie ma. Jestem ciekawa, kto wylosuje. Praktycznie, no jak ten, no, zgłosiłam to losowanie, to praktycznie parę osób mnie automatycznie usunęło po tym losowaniu. Nie wiem, czy komuś e, e, ten, to, że właśnie ten filmik zrobiłam z, nag- z nagrodami, czy komuś się nie spodobało, nie wiem. Troszkę przykro mi się zrobiło, no ale nie każdemu może się podobać. No, to zobaczymy, kto wygrał. Pierwsza osoba. Dwie osoby będą. Pierwsza osoba to będzie Ninka Ninka. Wow, tu widać. Ninka Ninka wygrała pierwszy, pierwszą nagrodę. Druga nagro-, drugą nagrodę otrzyma osoba. Zobaczymy. Hekseli. Gratulation. Ła, tu widać. Hekseli otrzyma jedną nagrodę i Nika, Ninka Ninka. To są dwie osoby, które otrzymają nagrodę. No, wtedy te dwie osoby bym prosiła wtedy właśnie o ten, o e-maila, żeby właśnie tak ten da, e, dane można podać na, na e-maila, żebym wiedziała, do, e, gdzie wysłać te, patrz, te nagrody. No, to jutro właśnie tak mi się wydaje, że właśnie z, z rana, z rana tego, z rana już wstawię, postaram się, o ile to tego, ale tak do osiemnastej mam nadzieję, że się zgra ten filmik, chociaż chciałabym z rana, żeby było już, już wstawione. No to gratula-, gratuluję tym dwóm osobom, Nina, Ninka Ninka i Hekseli. I właśnie bym prosiła o ten, o e-maila, żeby właśnie o, te, o ten adres, żebym wiedziała, do kogo, na jaki adres wysłać. No i jeszcze raz życzę, tak, jeszcze są święta, no to życzę wesołych świąt wielkanocnych, la, tego mokrego dingusa.
No i do usłyszenia, do następnego. Pa!